Jeżeli byśmy się dalej przyglądali Jezusowi jako mistrzowi skutecznej pomocy, to zauważylibyśmy u Niego pewną niechęć do działania cudów publicznie. On zawsze wolał, żeby wszystkie cuda były gdzieś na uboczu. Nie chciał, żeby się roznosiły ogromnym echem, bo podejrzewał, że wtedy będzie o wiele trudniej mu wykonać swoją misję. Już go chcieli obwołać królem, już podniecili się, jak im rozmnożył chleb i szli do niego albo z politycznym zamówieniem, i szli do niego z zamówieniem ekonomicznym. On zawsze unikał tego typu sytuacji. I to czasami można powiedzieć tak, że my mamy zasady. My nigdy nie pomagamy tym i tamtym. Kiedy się najłatwiej usprawiedliwić, że nie pomagamy? Wtedy, kiedy tą drugą osobę się odhumanizuje. Kiedy się ją ukaże w najciemniejszych barwach. Bo wtedy czujemy większą przestrzeń w sumieniu, że ponieważ oni są paskudni, mogą nas zarazić. Dokładnie tak samo jak mówiono o Żydach, że też roznoszą tyfus. Nie chciałbym sądzić, że to jest świadome działanie i sięganie do tego najbardziej takiego, nie chcę użyć brzydkiego, do wrażliwości motłochu. Motłoch zawsze będzie patrzył bardzo jaskrawo na innych, na obcych, będzie ich nie rozumiał, będzie ich hejtował. Ale w byciu odpowiedzialnym człowiekiem, w życiu publicznym, co też na nas wywiera pewne obowiązki i powinności, powinniśmy sobie z tego zdawać sprawę i nie rozkręcać takiej spirali nienawiści do innych. Zwłaszcza że Chrystus Pan też był uchodźcą. Nie wiem, czy by go wpuścili z Egiptu do Polski, bo mógłby coś przywlec z sobą. Jeszcze z osłem. Możemy mieć takie poczucie, że pomagam tym, a tamtym nie pomagam. Bo takie mam zasady, bo zmarnują, bo to się nie uda. Jak powiedziałem, Chrystus unikał zawsze spektakularnych cudów. Kiedy uzdrawiał dziewczynkę 12-letnią, to był tylko na osobności on, uczniowie i to wybrani i rodzice. Kiedy uzdrawiał ślepca, też wziął go na bok. Kiedy No jeżeli chodzi o Łazarza, to tutaj trochę zadziałało kumplostwo, bo było wprawdzie mnóstwo ludzi, ale to był jego przyjaciel. I proszę zwrócić uwagę także na to, że on też się posługiwał emocjami. No przecież Jezus się tam głęboko wzruszył, że ten umarł. Już trzy dni leży w pieczarze i mówi, Panie, już cuchnie. A jednak przywrócił tego Łazarza Marii i Marcie, bo one z lekkim wyrzutem mówiły, Panie, gdybyś tu był, mój brat by nie umarł.